Witajcie, w tym odcinku mam dla was coś naprawdę niesamowitego. Otóż poszukiwania pomnika Billa Cyferki są nadal kontynuowane. Zaczęło się to około tydzień temu i wtedy miałem zrobić o tym film, ale z jakiegoś powodu nie zrobiłem. Możliwe, że o tym zapomniałem. Całe nowe poszukiwania zaczęły się od postu Alexa Hircha na Twitterze, w którym udostępnił on ten obrazek. Mamy na nim kilka kodów, zacznijmy od tego, który znajduje się na samej górze. Kod na samej górze jest zaszyfrowany szyfrem Cezara. Po jego rozszyfrowaniu daje on nam to. Miejskie legendy stały się prawdą. Statua cyferki cię wzywa. Sekretna mapa jest w twoich rękach, aby prześledzić ślady w całym kraju. Przechodząc do kodu znajdującego się po środku, oznacza on Rosja. I to tyle z tego drugiego kodu. A kod na samym dole mówi nam: pamiętaj, że to wszystko dla przyjemności. Same poszukiwania to prawdziwy skarb, ale nagroda czeka tylko na jednego. Bądź bezpieczny, bądź mądry i oczywiście uważaj. Na samej górze tej kartki widzimy jakiś budynek. Może on sugerować, że właśnie tam powinniśmy szukać pierwszej wskazówki. I właśnie tak było. Ten budynek to Kazan, coś tam w Petersburgu w Rosji, bo właśnie to mówił kod pośrodku, że to jest gdzieś w Rosji, więc można było dość łatwo tego domyślić. No i właśnie tam znaleziono pierwszą wskazówkę. I w tym odcinku chciałem właściwie omówić tylko tą kartkę, kody, bo ona zaczęła właściwie te nowe poszukiwania, które teraz zwą się CipherHunt. Myślę, że dość ciekawie. I teraz mam pytanie do was, czy wolelibyście, abym zrobił wszystkie dni poszukiwań osobno w osobnych filmach, czy wszystkie dni poszukiwań w jednym większym filmie? Możecie napisać w komentarzu, a ja zanim jeszcze zakończę ten odcinek, to chciałbym powiedzieć, że wyjeżdżam teraz na kilka dni, nie będzie mnie w domu, więc filmów też nie będzie. Ale tak od poniedziałku następnego tygodnia, albo nawet od niedzieli tego tygodnia, filmy z powrotem będą, a więc do zobaczenia i widzimy się w następnym odcinku.